Hi! Czy Twoja rozmowa w języku angielskim najczęściej kończy się po tym słowie? Co zrobić, aby trwała trochę dłużej, abyście byli w stanie zagaić rozmowę w języku angielskim? Dzisiaj najważniejsze frazy w tak zwanym small talku. Taka krótka rozmowa jest świetna, aby coś załatwić, kogoś poznać, dobrze wypaść na spotkaniu ze znajomymi, gdzie pojawia się osoba z zagranicy, czy po prostu coś załatwić w pracy. Dodatkowo jest świetnym punktem wyjścia do dalszej nauki, na czym mi szalenie zależy. Let's get started. Zacznijmy od tych rzeczy bardzo korowych, czyli podstawowych, some bases. Pierwsze przywitanie, wszyscy wiemy, hello, hi, good morning, good afternoon, good evening. Kolejna rzecz. Pytania, jak się widzimy z kimś, czyli what's up, how you doing, how are you. Niektórzy mówią też how do you do, gdzie odpowiedź jest how do you do, wyjątkowo. Kolejna rzecz. Jeżeli pytamy o zdrowie kogoś widzimy, no to mówimy how are you albo how are you feeling? Fine, great, awesome, wystarczy. Rozmawiając o pogodzie, czyli też taki trochę small talk, mówimy how's the weather today? Oh, we're having nice weather. Wow, what a weather. I tutaj fajnie znać frazy typu it's sunny, słonecznie, it's windy, jest wietrznie, it's cloudy, pochmurno, rainy, deszczowo, it's hot. Możecie dodać boiling hot, czyli jakby wrząco, więc jest niesamowicie gorąco, it's cold, albo freezing, czyli że już zamarzam, it's freezing. Czasami też fajnie zapytać o pracę, czyli zwykłe pytanie how's work? I osoba może odpowiedzieć well, great, albo new opportunities, nowe szanse, albo powie well, tough, albo well, very busy, but okay, czyli bardzo zajęty, albo jest ciężko, but it's okay, ale jest okay. I teraz tak zwany closing sentence. Jeżeli już gdzieś chcemy iść, to mówicie I gotta go, muszę iść, I have to go, ewentualnie I must go, jeżeli to jest wewnętrzny przymus. Możecie powiedzieć stay in touch, czyli jesteśmy w kontakcie. Możecie powiedzieć to pa, take care. Tylko u nas to pa jest takie bardzo nieoficjalne, a generalnie za granicą raczej take care jest po prostu bardzo często używane. Jak gdzieś już mówicie dobra, dobra, to uciekam. Można też powiedzieć call me sometimes, zadzwoń do mnie czasami. Idąc troszkę dalej i troszkę trudniej, ale wciąż przystępnie. Możecie do kogoś powiedzieć bądź zaproponować formą how about. Bardzo łatwa forma, bo potem od razu dajecie coffee, Tea, party, swimming pool, trip, czyli how about. Oczywiście tam może być jakiś przedrostek, ale nie martwiłabym się na tym etapie przedrostkami, więc czy tam jakimiś przyimki, przedimki, nieistotne jest to. How about some trip? How about a trip? How about a boat trip? Co powiesz na jakąś wycieczkę łodzią? Ważna też fraza, aby znać, a przynajmniej rozumieć I would like to, chciałabym. I w pytaniu would you like to, chciałbyś? I would like to go with you. Chciałabym jechać z tobą. Would you like to go with me? Chciałbyś jechać ze mną? Kolejne. Też świetna do small talku jest fraza let's, kiedy zachęcacie kogoś do czegoś, czyli na przykład let's take a trip. Pojedźmy na wycieczkę. Let's go this way. Chodźmy tędy. Let's go that way. Chodźmy tamtędy. Więc bardzo ważna i często używana fraza. Też możecie użyć na zasadzie lepiej tego nie róbmy, let's not. Bo ktoś mówi let's go to the party, a wy mówicie well, let's not. To może lepiej dzisiaj nie. Dobrze też znać słówko together, bo często ktoś może Wam powiedzieć let's go together, chodźmy razem. Taka forma trochę przedrzeźniania się, jak mówicie you wish, chciałbyś. You wish też fajnie zapamiętać. Potem bardzo ważne czasowniki modalne, czyli czasownik can, umieć, móc, potrafić i must, musieć. Kiedy mówimy can you go, czy możesz jechać? Can you swim, czy potrafisz pływać? Can you do it for me, czy możesz to zrobić dla mnie? Yes, I can. No, I can't. Więc też bardzo fajne. Can you sit here? Czy możesz tutaj usiąść? Must też warto byłoby pamiętać. Mówicie I must go na small talku albo I must think about it. Wymienne z I have to think about it. Czyli ktoś to zaproponował i mówicie, no muszę to przemyśleć. I must think about it, I have to think about it. Słówko dodatkowe, które warto znać, to whatever. Czyli jak nie wiecie powiedzieć, a w sumie to mi to jest obojętne, to mówicie whatever. Co tam sobie róbcie, to chcecie. Dla mnie to jest wszystko fajne, bo ktoś Wam proponuje jakieś takie podstawowe formy, kawka, herbatka z cukrem, whatever. Możecie tak powiedzieć i to jest też fajne, nie musicie całego zdania, całym zdaniem odpowiadać. Ostatnia rzecz, którą warto by było znać, to nawet przy small talku nie zawsze użyjecie, ale uważam, że są tak ważne, że właściwie w każdej konwersacji powinno się mieć w głowie tak zwane WH words, czyli te pytania kto, gdzie, kiedy, jak, z kim, po co. Czyli what, co to jest, what is it, what do you mean, co masz na myśli, where, where is it, gdzie to jest, bo mówimy o jakimś koncercie, when is it, kiedy to jest, czyli when is the concert, albo po prostu when is it, najprostsza forma. Who is it, kto to jest, czy who are you, kim ty jesteś. I How do you do it? Jak to robisz? Albo how is it? Jak to jest? Powiedz mi. Więc te słówka warto znać i mam nadzieję, że taki small talk okaże się dla Was łatwy i przyjemny. Oczywiście to, co polecam, to takie frazy, które ja mówię, najlepiej przećwiczyć sobie samemu, mówiąc na głos i najlepiej jeszcze chodząc po pokoju, bo jak się słyszymy i jeszcze uruchamiamy, dodajemy ruch, to najlepiej wszystkie nasze zmysły działają z pamięcią włącznie. So enjoy your small talk.